Związany z, z Kopicami, a od trzech lat jestem związany z mauzoleum rodziny Schaffgotsch w Kopicach. Przekleństwo trwa na tym, że jak zobaczyłem pierwszy raz w Bibliotece Śląskiej jedno zdjęcie z pałacem w Kopicach, powiedziałem, to jest to. I tak zostało przez trzydzieści lat. Przez te trzydzieści lat zbierałem materiały, poznawałem ciekawych ludzi. Ciekawi ludzie mnie też pozwalali mi korzystać jakby z ich doświadczeń. No i po tych trzydziestu latach stałem się takim dojrzałym człowiekiem, który chciał coś zmienić i nigdy nie spodziewałem się, że to będzie tak, może nie szybko, ale ta, ta, ta nasza, nasza dziewczyna, czyli ten nasz śląski Kopciuszek będzie taką ważną postacią w moim życiu.
Tak szybko.
Zawsze ją jakoś tak marginalizowałem do momentu kiedy. I dzisiaj mamy to, co mamy. Nigdy nie spodziewałbym się tego, że w ogóle poznam jakiegokolwiek członka rodziny Schaffgotsch, właścicieli Kopic. Życzę dużo.